Unia Polityki Realnej.
Unia Polityki Realnej.
Proszę. Oczywiście. Unia Polityki Realnej, proszę pana, Prawica Rzeczypospolitej i Liga Polskich Rodzin, Liga Prawicy Rzeczypospolitej powstaje.
P R L.
Dowiedziałem się, że Janusz Korwin-Mikke nie jest prezesem. Pan Wojciech Popiela jest prezesem i zabrał dzisiaj głos.
Dlaczego przez lata ukrywa się przed Polakami, że około siedemdziesiąt procent ich wypracowanej każdego miesiąca własności pochłania ZUS, dochodowy, V A T, akcyza i inne? Proszę Państwa, ta ukrywana prawda jest prawdziwą przyczyną tego, że w Polsce uczciwie pracujący człowiek nie może się dorobić. Nie może, bo siedemdziesiąt procent swojej pensji oddaje politykom. Jedna z gazet napisała dzisiaj, że dzięki działaniom naszych kolegów z L P R i z prawicy dziesięć milionów Polaków nie będzie musiało płacić podatku dochodowego. I to doskonała wiadomość. Jesteśmy znani, znani z tego, że robiliśmy, robimy i będziemy robić wszystko, aby wasze pieniądze zostały w waszych rękach. Zlikwidujemy podatek dochodowy dla wszystkich przedsiębiorców rozliczających się P I T-em. Unia Polityki Realnej podkreślała bowiem i podkreśla: wasze pieniądze w waszych rękach. Jak powiedział wielki przyjaciel Polski, o którym wspominaliśmy wczoraj w Gdańsku, pan prezydent Ronald Reagan, jeśli nie my, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy? Razem możemy to zrobić i musimy to zrobić. Głosujcie na kandydatów U P R. Głosujcie na Komitet Wyborczy L P R, lista numer trzy.
Unia Polityki Realnej.